Cześć, siemano, z tej strony Czajano, ja witam was w grze Hotline Miami. W pierwszą część, drugą oczywiście też pokażę na moim przedsmaku, ale udało mi się znaleźć planszę taką, która nie zdradza fabuły, a fabuła moim zdaniem jest to bardzo cholernie ważna. Mianowicie z tego co widzę, to planszę stworzoną specjalnie pod expo któreś. Jest to specjalny chapter, o którym nie miałem pojęcia po ukończeniu gry. Jeśli macie tylko Miami Hotline, weźcie sobie w opcjach, poszukajcie wybór rozdziałów i tam możecie znaleźć dwa dodatkowe rozdziały. A tymczasem, co tu sobie wziąć? Może po prostu pojedziemy moją ulubioną Tonym. Na czym gra polega? Czy muszę to tłumaczyć? Wydaje mi się, że nie, ale jeśli ktoś nigdy nie widział Hotline Miami, to tłumaczę i objaśniam. Gra polega na jak najbardziej arcade'owym oraz skillowym mordowaniu ludzi, Jezu Chryste, oraz na częstej śmierci. Jeśli się kogoś nie zobaczy, to niestety kończy się to naszym natychmiastowym zgonem i później w trakcie rozgrywki pomożemy mu. Uczymy się wręcz na pamięć tych planż i zachowujemy się jak prawdziwy seryjny morderca, ponieważ już wykonujemy to wszystko tak mechanicznie. Wow, ile koleś nam idzie. Dwóch, kolejnych dwóch. Jeszcze kolejny szedł. Ach. Więc kwestia tylko wprawy, kwestia sumienności, jak widzicie. Czasami takie proste elementy mogą nam przeszkodzić. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wziąć karabinek, trochę postrzelać, co mi nie wyszło. Oczywiście mogę wziąć też pałkę. Kurde mać, ale lam jak gadam. Wziąć pałkę, wypałować kogoś. Oczywiście częstą techniką jest takie właśnie pojawianie się zza rogu. Gra oczywiście jest mega brutalna w stosunku zarówno gameplayowym, jak i wizualnym. Sami zresztą widzicie, nasz kolega się nie pierdzieli z przeciwnikami. Jak może, to kroi ich równo. Tu ich trochę będzie. Dobra, tak to wyszło. To ukręcimy kark jeszcze, weźmiemy sobie baseballa. Oczywiście fabularnie ma to jakiś sens, że zabijamy taką masę ludzi tutaj, natomiast jest to taka luźna siepaninka. Broniami można rzucać. Może mi się uda to zaprezentować jeszcze. O, tu jest chyba samotny koleś. Tak, tu jest samotny koleś. Jak rzucimy, to się przewraca. Czasami uda się dobrze nożem tak rzucić, że trafi, dostanie prosto w głowę, więc jest od razu śmierć na miejscu. Zdaje się, że zaraz będzie koniec tego rozdziału. Jeszcze tylko trzeba się trochę popojawiać. Takie wabienie ich w tej grze jest bardzo popularne, więc... Kurde, ten ma karabin. Do tego pierwszego ściągniemy.
Temu rzucimy i rozwalimy mu łeb. Rozdział ukończony. <laughs> To szybko poszło. Oczywiście na początku mieliśmy wybór masek, co ma bardzo, bardzo, bardzo duże znaczenie dla rozgrywki. A jak bardzo duże, to wam zresztą pokażę za 5 sekund, kiedy powtórzymy sobie po prostu tą planszę. Tu będziemy mieli tablicę podsumowującą, ponieważ jak mówiłem, jest to gierka arcade'owa, w której liczą się dla niektórych punkty. Zobaczmy, ile dostanę. A+, więc to jest chyba najwyższa cena w tej grze. Ale. Weźmy sobie tą samą planszę, tylko tym razem będzie to inna maska. Jakąś taką specyficzną dać. I tu każda maska ma swoje jakieś odpowiednie zastosowanie. To kwestia tylko oczywiście co chcemy. Weźmiemy sobie Brandona, będziemy chodzić szybko. <laughs> Zabójczo szybko. No i zabójczo dostałem też strzała. Ach, dobra, pierw tego. Przejdziemy tutaj, walniemy tego. Potem tutaj walniemy tego. Weźmiemy nóż, poderżniemy go i ktoś nas z tyłu poderżnie. Ach, to trzeba sobie planować każdy ruch. Nie ma to tamto. Ale Brandon jest bardzo szybki. Pokażemy się temu panu. Pożegnamy się z nim, z tym też. Jeszcze jeden tu chodzi, zapraszamy go. Pożegnamy się również z nim. Teraz dużo koleś naraz. Dobra, ale Brandon jest masakrycznie szybką postacią. Nie grałem nim jeszcze nigdy. Kolejny. Jedyne co w tej grze to właśnie wkurza to takie trochę głupota, trzeba przyznać postaci, że dają się tak zwabiać jak takie małe dzieciaczki. Wszyscy w jedno miejsce i można ich spokojnie porozmacać. Jezu! No, to weźmiemy strzelbę, nie będziemy się pierdzielić. Jak widzicie, urywa ręce taka mała strzelbka. Kogo my tu jeszcze mamy? Mamy tego pana. Pożegnamy się z nim. Tamten mnie nie usłyszał. Ja z nim się też pożegnam. Urwał mu łeb, jak widać. A temu urwało nogę. Przeszliśmy <laughs> ten rozdział na drugi sposób. I jeszcze przejdziemy go na trzeci. Fabuły nie chcę zdradzać. Fabuła jest bardzo dobra. Moim zdaniem jest genialna, ale nie będę o niej mówił, ponieważ z tym się trzeba samemu zapoznać. Jeśli tylko nie zwracacie tak dużej uwagi na grafikę, to... A zresztą grafika jest ładna, tylko to jest taki specjalna stylizacja grafiki? Stylizacja? Nie. Specjalny styl graficzny. To jest bardzo dobra nazwa. Że po prostu nie każdemu może to jakby przypaść do gustu, natomiast jeśli ktoś jest wyrozumiały i lubi zabójcze rzuty, zacznij z wiertarą, no to nie będzie wiertarka. Nie wiem, co robi wiertarka. Jezu Chryste. Dobra, już wiem, co robi wiertarka.
Wiercimy w głowie. Dobra, to może być ciekawe. Nie ma to tamto. Jezu Chryste. Tamten koleś mnie widział i no i to wykorzystał. Dobra, pach, pach. Ach. O czym należy wspomnieć jeszcze, oprócz gameplayu? Przede wszystkim muzyka. Jezu. Każdemu by dałby takie borowanko? Nie, nie udało się. Aha. Można tych zabijać z bliska. Ale lepiej wiertarką. <laughs> Co jest tutaj bardzo ważne w tej grze, jeszcze, a nie mogę tego powiedzieć, to muzyka. Ona w tym etapie nie jest jakaś spektakularna, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że naprawdę buduje klimat i jest to jedyna gra taka arcade'owa, w której tak naprawdę zdarzyło mi się powtarzać poziomy tak systematycznie i naprawdę uczyć się gry, bo wcześniej jakoś nie zwracałem na to uwagi, żebym się wczuwał przez muzykę w grę. Natomiast tutaj naprawdę ona nie dość, że buduje klimat, to po pierwsze, to drugie moim zdaniem ważniejsze, strasznie napędza nas do działania. Jest to... Shit. Jedna z nielicznych gier, w których to naprawdę chciało mi się w kółko i w kółko powtarzać etapy. I to nie było tak, że robiłem to na siłę, bo musiałem, tylko naprawdę mi się chciało. Ponieważ chciałem dojść do perfekcji i już uczyłem się też tych poziomów na pamięć. Wiedziałem dokładnie, co i gdzie się znajduje, więc nie było to żadnym problemem, by, no właśnie, zginąć na miejscu. By powtórzyć dany temat, dany poziom trzeci, czwarty raz, nauczyć się go na pamięć, gdzie jaki który przeciwnik chodzi <laughs> i co robi. Akurat pokazuję chyba najbardziej brutalne wykończenia w tej grze. Tu weźmiemy sobie karabin, bo tu się nie ma co pieprzyć. Dobra, skończył się karabin. Skończyło się życie. Dobra, tyk, tyk. Bierzemy pałkę. Ale teraz wyrzucimy pałkę i pójdziemy na hardziora. Będziemy ich rozwalać gołymi rękami. Pokażemy, że też się tak da. No chodź tutaj. Chodź tutaj. No, przyszedł. Ach. No wyrzuć to. No, ale lamie. Boże, jak śmiesznie. Ja pierdzielę. Rzuć to. Jeden. Drugi. Trochę dłużej mi zajęło rozwalenie mu głowy. Trzeci.
Czwarty. Tamtego teraz skuszę. Piąty. Szósty. Siódmy. Strzelba. Bum, bum, bum. Bum, bum. Fuck. Ledwo co. I teraz sądzę, że możemy wziąć wiertarkę. Nasz główny gość programu, nie zapomnieliśmy o niej. Bawić się tutaj, jeśli chodzi o pierwszą część, można się bardzo. Można się bardzo bawić? Tak, dobrze to powiedziałem. <laughs> Na kilkanaście sposobów. Natomiast w drugiej części jest to trochę ograniczone, ale więcej o tym powiem, jak będziemy już grali w tę drugą część, nie spoilerując. Mówię, kilka najważniejszych plusów: oprawa graficzna, plus udźwiękowienie, co jest chyba największym plusem, bo strasznie buduje klimat. Tego się nie da opisać. Jak takie zwykłe bity lat 80. potrafią człowieka mega wkręcić. Jakieś tam, wiecie, nie to, że zjawiska, bo to źle zabrzmi, ale w sytuację. Coś czuję, że miał dużo punktów za to bieganie z wiertarką. Chociaż karabin trochę nam odejmuje i ujmuje punktów ze względu na to, że idziemy troszeczkę na łatwiznę. No bo jak widzicie, <laughs> wszystkim można rzucać, że ta postać ma jakieś kosmiczne rzuty, to wylatuje wszystko gdzieś tam hen hen. I co? To by było tyle. Genialna muzyka, fajna stylizacja graficzna, sterowanie typowo arcade'owe i naprawdę musi mieć mega, mega dużą cierpliwość do tej gry, ponieważ będzie ginąć równo często, jak będziecie zabijać przeciwników. Będziecie ginąć po 30-40 razy, z czego w tym materiale już widzieliście, że ja powtarzam to piąty czy szósty raz tą misję, gram troszeczkę w inny sposób, ale widzicie, metodyka jest często ta sama. Po prostu uczymy się planszy na pamięć i potem masowo mordujemy przeciwników bez żadnych skrupułów, co poniekąd muszę wam przyznać, że wiąże się bardzo fajnie z fabułą i strasznie fajnie się można tej gry nauczyć. Rzadko która gra mnie tak nauczyła konsekwentności oraz tego, by uczyć się gry, by poznawać w kółko, w kółko, w kółko jakieś mechaniki tej gry, jakieś... O, tu już lepsza muzyka. Mechaniki gry, systemy gry. Weźmiemy sobie wściekłe pięści. To też jest poziom związany z fabułą, więc mogę wam go pokazać. Ach, mało brakowało, nie? No Jezu. God damn it, no. Dobra, teraz muszę się troszeczkę wyciszyć. Mam teraz maskę, która umożliwia mi nokautowanie ich za pierwszym razem. Czyli jak tylko dostaną piąstkę, to od razu giną na miejscu. Nie Jezu! Kurde, widzicie? Jeden błąd. Mamy też przyciski wiążące się z tym, że możemy rozglądać się troszeczkę dalej.
Jeden tutaj. Muzyka się sama zgłośniła, ale to w sumie dobrze, możecie posłuchać trochę innej ścieżki, trochę bardziej ciekawej. Tu powinien ktoś być, jest. <laughs> Nauka na pamięć planszy. Mam tego. Na dole powinien być ktoś w kiblu, jest. Wyczekaj dobry moment. Jeśli to zlamy, to naprawdę, jak wiecie, gra nie pieprzy się i nie będę miał checkpointa. Można go wywabić. O, kolega się zaczął w drzwiach, chodź tutaj, idzie. Nie ma go. Nie ma teraz tego pana. Likwidujemy tą dwójkę, ach. No i widzicie, od nowa. I już wiemy, kto jak stoi, kto gdzie stoi. Więc iść i tylko mordować. Nie zawsze postaci zachowują się tak samo. Przed chwilą tam mieliśmy kolesia, już go teraz nie mamy. O, udało mi się zabić 1989 osób. Nie no, ach, ominąłem go. Ale spokojnie. No właśnie, to jedyne co nas ratuje w tej grze to spokój, kurde ducha, bo nasze lamienie jest tutaj sromotnie wykorzystywane przez przeciwników. Więc jeśli tylko nadarzy się okazja, żeby nas zabili, to zrobią to z przyjemnością. O jednym bardzo ważnym elemencie zapomniałem wspomnieć, mianowicie o kombinacjach. W pierwszej części nie jest aż tego tak dużo. Natomiast dwójka strasznie na tym bazuje. I trzeba mieć to na uwadze, jeśli chcecie kupić Hotline Miami 1, to tutaj jest trochę mniej kombinacji, natomiast w Hotline Miami 2 jest o wiele ciężej. Jezu, tam jest koleś z bronią. Abym dostał strzała, to szok. Ale można ich wywabić. Dzień dobry. Do widzenia. Jeszcze ktoś tu jest, rozejrzyjmy się. O Jezu, ten tu chodzi. Chodź tu. Nie widzę innych osób. To jest najgorsze, że ktoś się ruszył z tego miejsca, w którym powinien być. Najgorsze, jak ma karabin. Tak, ma karabin, do mnie biegnie. Ech. Patrzcie, jak mnie wypatrzył. Pokażmy mu się. Co za trep. Nie chciałbym teraz zginąć. Dostał pałą. I go nie ma. <laughs> Tu jest jakaś czarna msza, której nie ogarniam. <laughs> Mówię, tu widzieliście jest mniej mechaniki. Albo bierzemy giwerem, albo bijemy się rękami, albo pałkami. Mniej jest tej kombinacji. Są oczywiście inni rodzaje przeciwników i więcej ich, inne ustawienia budynków, ale to naprawdę bardzo serdecznie polecam wam sprawdzić samemu, bo ja nie chcę wam zdradzać ani fabuły, ani plansz, bo to by było chamskie z mojej strony. Natomiast bardzo gorąco polecam grę ze względu na mega, mega potężny klimat i dawno już tak się nie wczułem w żadną grę jak w tą, ponieważ ze względu na muzykę, oprawę graficzną oraz styl gry, który to idealnie wszystko się łączy, naprawdę, tu nie ma nic takiego niepotrzebnego, nic wmówionego, wszystko tworzy idealną wspólną całość. Jeśli chodzi o to, to ta część jest łatwiejsza, chociaż też jej przejście, powiem wam, że nie jest tak krótkie i tak łatwe, zresztą widzieliście to chyba po tych dwóch poziomach, troszeczkę gadałem, co utrudniało grę, ale mniej więcej tak to się odbywa. To by było na tyle w tym przedsmaku, ponieważ już trochę długo on trwa. Mam nadzieję, że zachęciłem was do kupna gry Miami, Hotline Miami, która ostatnio w promocji kosztowała swego czasu 21 zł, jeśli chodzi o PlayStation Store, a dla posiadaczy PlayStation Plus oczywiście była ona jeszcze w niższej cenie. Na komputerach osobistych sądzę, że cena będzie jeszcze mniejsza, bo często można dorwać tą grę w jakichś tam pakietach Humble in the Bundle. To było na tyle z mojej strony. Jeśli macie tylko jakieś pytania, bądź coś pominąłem, ponieważ nagrywam to takim typowym przedsmakiem, nie zdradzając dużo, pokazując wam w sumie gameplay i troszeczkę nawijając o całej grze, to piszcie śmiało w komentarzach, nagram najbliżej drugi odcinek, nie ma żadnego problemu, jeśli chcecie coś konkretnie zobaczyć, mówcie o tym, piszcie, fajnie, jeśli byście się udzielali, nic nie pozostaje nic innego, jak pozdrowić was serdecznie, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym materiale wideo.